Witajcie, widzowie, super profesjonalnej reakcji, super profesjonalnej osoby na... Nie, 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 nie. Witajcie, widzowie, w super profesjonalnej reakcji super profesjonalnej osoby na piosenkę. PUBG Mobile. <laughs> Oho, 9 sekund temu. Barwy. Okej.
Sama dobrze wiesz, jak chcesz wyglądać. Stawiam krok, dawaj, chodź, też się odważ. Nieważne, skąd jesteś, kim jesteś, przed tobą stoi całkiem nowa historia. Nowy mood, jedna twarz, parę odmian. Mamy w sobie tak wiele ognia. Mówią make-up, ja mówię im no cap. Mówią tapeta, dla mnie to jak rzeźba czy obraz.
Jak Mona, pozytywnie nastawiona. Sam zobacz, mogę, nie muszę się malować. Bliska osoba, zawsze ważniejsza niż dolar. Do marzeń droga, z niej nie muszę rezygnować. Ja to unikat, nie basic. Zawsze w swej najlepszej wersji. Ciuchów się w szafie nie mieści. Glamour i fancy, ty nie miej pretensji.
Z nami na parkiet. Co?
Namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji.
Natsu juicy jak Jay, a nie copy paste. Masz swój gust i to wiesz, jesteś bossy babe. Płatki róż, szybko zmieną nasze piękno, nie tuż, tuż. Krajobrazy marzenia, więc otrzyj łzę.
Nawet kiedy idę z teamem nad Wisłę, mamy wave jak Wyspy Kanaryjskie. Skarbie mówią na nas Disneyland. Oślepiamy cię jak błyskiem
Dziś na niebie świeci nowy ice. Mamy blaski, paletę barw, unikalny vibe. Jeśli masz marzenie, to się może stać. Jedna z tras, jak jedyny znak. Zobacz to w moim kolorze, to ultrafiolet. Wokół barwy pastelowe, polarne zorze. Doceń z lustra osobę. Dziś nie odbieram i blokuję kontakt. Jesteśmy jednakowo wyjątkowe. Więc chodź z nami na parkiet. Namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji. Więc chodź z nami na parkiet. Namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji.
Co to 2 minuty?
W przyszłym tygodniu na profilach Instagram i TikTok marki Ingrid Cosmetics rusza konkurs. Na TikToku możecie wygrać party z dziewczynami z Teamu X. Natomiast na Instagramie do zgarnięcia jest szkolenie makijażowe z dziewczynami oraz Magdą Wołosewicz.
Szkolenie makijażowe.
Więcej informacji znajdziecie już w przyszłym tygodniu na profilach Ingrid Cosmetics.
Jakiś no name.
Konkurs będzie trwał do 6 czerwca.
Także ten. Moja ocena to widać progres na 10.